Witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Mikołaj Lech. Dziś chciałbym Ci opowiedzieć o tym, w jaki sposób możesz oznaczać swoje zarejestrowane wzory przemysłowe. Jeżeli przeszedłeś całą procedurę, uiściłeś odpowiednie opłaty urzędowe, no i odczekałeś wymagane terminy, to najprawdopodobniej dysponujesz już takim ozdobnym świadectwem rejestracji. No dobrze, ale być może zastanawiasz się, w jaki sposób teraz o tym przemiłym fakcie możesz powiadomić świat, a z pewnością swoją konkurencję z branży. Okazuje się, że odpowiedź na to pytanie nie jest wcale taka prosta, a uświadomił mnie o tym mój własny klient. Zadał mi proste pytanie. Jeżeli dostał już to świadectwo rejestracji, to czy od tego momentu może legalnie posługiwać się tą charakterystyczną R-ką w kółeczku? No i niestety musiałem mu powiedzieć, że ta R-ka w kółeczku nie ma w ogóle odniesienia do wzorów przemysłowych, a do znaków towarowych. W formie znaku towarowego może być chroniona nazwa firmy, nazwa różnego rodzaju produktów. Natomiast w sytuacji, kiedy przejdzie się całą procedurę i podobnie jak przy wzorach otrzyma się świadectwo ochronne, to już wtedy legalnie można się posługiwać tą charakterystyczną R-ką w kółeczku. Z tym, że jest to skrót od angielskiego słowa registered, no i odnosi się stricte do znaków towarowych, nie ma niestety nic wspólnego z wzorami przemysłowymi. Niestety przy wzorach przemysłowych nie ma takiego jednego symbolu, który by w sposób prosty komunikował, że dany wzór jest zarejestrowany. Nie oznacza to jednak, że nic nie można zrobić. Przedsiębiorcy radzą sobie z tym problemem na najróżniejsze sposoby. Przyznam Ci się szczerze, że przygotowując się do tego nagrania, rozejrzałem się trochę po swoim otoczeniu i znalazłem kilka przykładów zarejestrowanych wzorów, które posiadają właśnie tego typu oznaczenia. Pierwszym niech będzie taka zwykła temperówka, niby przeciętna temperówka, natomiast tutaj ma informację, że wyprodukowano ją w Polsce, ale też jest to wzór zarejestrowany w urzędzie patentowym, a tutaj jest jego numer. Innym przykładem niech będzie zszywacz. Zszywacz być może też wygląda na typowy, natomiast na spodzie posiada informację, że został zarejestrowany w Anglii, co jest dla nas też bardzo ważną informacją, oznacza, że skoro jest chroniony w Anglii, to nie jest chroniony w Polsce. No chyba że ktoś zarejestrował go również w Polsce bądź na terenie całej Unii Europejskiej. Na koniec mała zagadka, bo jest jeszcze coś takiego. To jest zarejestrowany wzór wspólnotowy. Jestem tego pewien, ponieważ sam uczestniczyłem w tej rejestracji. Natomiast jestem ciekawy, czy zgadniesz, co to za urządzenie. Odpowiedź zagadki jest to po prostu papierośnica. Wygląda w ten sposób, ma ciekawy, charakterystyczny kształt, design, więc jak najbardziej kwalifikuje się jako wzór przemysłowy, w tym przypadku wzór, wzór wspólnotowy chroniony na całą Unię Europejską. Jak więc widzisz, informacja o tym, że wzór jest zarejestrowany, może być umieszczona na samym produkcie, ewentualnie na etykiecie bądź jego opakowaniu.
Przedsiębiorcy radzą sobie różnie. Piszą zarejestrowany wzór przemysłowy numer, posługują się skrótami. Przy okazji wzorów wspólnotowych znalazłem informację Registered Community Design i podany numer, ewentualnie skrót R C D i też wskazany numer. Pamiętaj o tym, jaki cel ma to wywołać. Chcesz poinformować generalnie swoją konkurencję, że wzór, który mają akurat w ręku, jest zarejestrowany. Przeciętny konsument podejrzewam, że w ogóle nie zwraca na takie rzeczy uwagi. Natomiast pamiętaj, że jeżeli Ty posiadasz w ręku wzór swojego konkurenta i nie ma tam informacji o rejestracji, to wcale nie oznacza, że nie jest on chroniony. Podobnie jak z tym symbolem R w kółku, tak i tutaj nie ma obowiązku umieszczania informacji o zarejestrowanym wzorze. Na koniec jedna bardzo ważna kwestia. Przedsiębiorcy często pytają mnie, czy jeżeli złożymy już ten wniosek o uzyskanie ochrony na ten wzór przemysłowy, to czy jesteśmy objęci jakąś taką ochroną tymczasową. No, ja zawsze powtarzam, że dopóki nie dostaniemy decyzji z Urzędu Patentowego, dopóty nie możemy być w stu procentach pewnym, pewnym, że no, całą procedurę przejdziemy pomyślnie. No, wystarczy, że ktoś nie zapłaci stosownej opłaty urzędowej i cały proces jest tak naprawdę przerwany. Tak więc dobrze z jakimiś decyzjami, z jakimś informowaniem konkurentów o zarejestrowanych wzorach poczekać do oficjalnej decyzji, kiedy będziemy mieli pewność, że ochrona faktycznie jest nam przyznana. No i to wszystko, co chciałbym Ci powiedzieć. Bardzo dziękuję Ci za uwagę i do zobaczenia.